Panie Przewodniczący, to już ostatnie prawie że dni tej kadencji, kadencji wyjątkowej, bo najdłuższej w historii polskiego samorządu.
Pięć i pół roku, czyli pięć lat normalnie, tak, ponieważ władze wtedy pięć lat temu przedłużyły już tą kadencję z czterech na pięć lat i pół, pół roku, że tak powiem, takiego bonusu z racji, właściwie to nie wiadomo czemu, tak, miało to służyć, no ale zostało to przedłużone i rzeczywiście przydało się, a to myślę, że dla mieszkańców jest najważniejsze.
To ile tych sesji odbyliście w ciągu tej kadencji?
sześćdziesiąt siedem sesji już poza nami, sześćdziesiąt osiem dwudziestego szóstego kwietnia, natomiast sześćdziesiąt dziewięć już po wyborach samorządowych w, no, w kwietniu, koniec kwietnia, tak.
Dodajmy, że w tej kadencji większość miał komitet pani Sabiny Nowosielskiej i Koalicji Obywatelskiej. To była wyraźna większość, jedno ugrupowanie, jeden klub miał, miał większość. Były też dwa kluby opozycyjne, PiSu i Niezależnych Marka Piaseckiego. Jak wyglądała taka codzienna praca w, te, w tej kadencji?
Ja oceniam tą kadencję jako bardzo merytoryczną. Skład osobowy to są ludzie, którzy bardzo godnie reprezentowali mieszkańców i tutaj powiem, powiem to z pełną, z pełnym przekonaniem. Rozmowy, oczywiście różne zdania, one zawsze kończyły się jakimś konsensusem, nie zawsze, no, w demokracji oczywiście większość przegłosowywała, ale to jest jakby normalne, natomiast nigdy nie przypominam sobie jakiegoś zdarzenia, które nie, mie-, nie, nie, nie mieściłoby się w kanwie postępowania właśnie godności radnych miasta Kędzierzyna-Koźla i nie tylko.
No ale jednak czasami były te spory, dyskusje. Jedni radni długo, dużo dyskutowali, inni prawie wcale się nie odzywali przez całą kadencję.
Oczywiście, ale każdy z radnych mógł się wypowiedzieć w sposób spokojny, naturalny i należna, należna powaga była, towarzyszyła każdej wypowiedzi. Natomiast tak jak potem już podkreślałem, jesteśmy w demokracji. Większość, jak pan redaktor już zauważył, mieliśmy jako klub pani Sabiny, prezydent Sabiny Nowosielskiej Koalicji Obywatelskiej. No i, no i zazwyczaj to my jako klub dyktowaliśmy, czy też przekonywaliśmy pozostałych radnych do do pójścia właśnie w kierunku, który my widzimy jako najlepszy.
Jakby pan miał wymienić trzy albo pięć największych, największych sukcesów tej kadencji.
Proszę Państwa, no, praca radnego to jest, to jest podejmowanie decyzji od tych malutkich do tych wielkich. Małe, wiadomo, dotyczące budżetu, wydatków i tak dalej, i tak dalej. Natomiast są też sprawy duże, z których jestem dumny. Przede wszystkim to zabezpieczenie przeciwpowodziowe miasta Kędzierzyna-Koźla. Ten problem jakby wygasł już, ale dlatego, że nic się nie dzieje. Dzięki Bogu, że nic się nie dzieje, właśnie dlatego, że między innymi dotarliśmy prawie do końca z zabezpieczeniami. Drugi problem, który jest jeszcze nieskończony, ale miasto jest już przygotowane do tego, przywrócenie połączeń kolejowych do Kędzierzyna-Koźla, bo to jest sprawa po pierwsze pragmatyczna. Mieszkańcy naszego miasta zasługują na to, żeby móc wydostać się z miasta albo dojechać. Natomiast z drugiej strony to jest jeszcze sprawa prestiżowa. Miasto pięćdziesięcioczterotysięczne, sześćdziesięciotysięczne, różne to statystyki w tej chwili przytaczają, zasługuje na to, żeby mieć odpowiednie miejsce w tej sieci połączeń kolejowych. Trzecia sprawa to jest sprawa portu kozielskiego, którym zajęliśmy się. To jest jakby ponad nami.
Ale to chyba nie jest sukces.
To nie jest sukces, jeszcze sprawa jest nieskończona, ale ja już wiem o tym, że sprawy idą w dobrym kierunku. Nie, nie mi to oczywiście osądzać, są inne kompetentne służby, natomiast już wiemy, przygotowujemy się do następnej sesji, gdzie będziemy o tym rozmawiali. Przez pięć ostatnich lat cały czas, że tak powiem, pilnowaliśmy tego tematu. Poza tym tematy takie jak chociażby wycinka lasu wokół Kędzierzyna-Koźla. Udało nam się, pobudzeni przez społeczników, radni stanęli za, za tym projektem, aby oszczędzić wycinkę pięćdziesięciohektarowego połaci, pięci, przepraszam, pięćdziesięciohektarowej połaci lasu. Dzisiaj będziemy porządkować dziewięć, dziewięć hektarów tylko, właśnie dzięki temu, że przede wszystkim mieszkańcy, a po drugie radni stanęli za tym problemem. Pamiętajmy, że dwa lata tej kadencji to była pandemia, bardzo ciężki czas. My działaliśmy z domu, to znaczy ja akurat spędziłem wszystkie obrady sesji Rady Miasta tutaj wśród moich współpracowników, natomiast radni głosowali z domu, rozmawialiśmy z domu. Pamiętamy sprawę zaadoptowania naszego szpitala miejskiego na szpital jednoimienny. Pamiętamy, że mieszkańcy no, mieli uzasadnione problemy z tym, żeby dostać się do lekarza, musieli jeździć do, do, do Strzelec Opolskiej. Pamiętamy naszą postawę radnych wszystkich, którzy stanęli za tym, że chcieliśmy zorganizować to leczenie tutaj w Kędzierzynie-Koźle i się udało przy współpracy z powiatem, przy współpracy z innymi jednostkami stanęliśmy, napisaliśmy odezwę do pana wojewody. Myślę, że te działania również potoczyły się w ten sposób, że nasi mieszkańcy przynajmniej, bo wiadomo, że, że to był bardzo ciężki czas, byli zadowoleni. I w końcu chyba rzecz może trochę mniej istotna z punktu widzenia gospodarczego, natomiast bardzo dobrze kojarzona ta współpraca powiatowo-gminna, między innymi na poziomie kultury, sportu, rekreacji. To, że razem imprezujemy i organizujemy wspólne.
Ładnie to zabrzmiało, panie przewodniczący, razem imprezujemy, ale rzeczywiście coraz częściej wydarzenia są robione wspólnie przez miasto i przez powiat.
Tak, proszę Państwa, ponieważ powiat, miasto to jest właściwie jedno. Pchamy, mówiąc kolokwialnie, wózek w jedną stronę. Jeżeli jedna ze stron będzie, będzie hamowała, no to, no to nigdzie nie, nie pojedziemy. Dotychczas, przypominam sobie kilka lat, kilkanaście lat wstecz, zawsze ten, ten, ta współpraca była, powiedzmy, jakoś utrudniona. Dzisiaj jest ona naprawdę dobra. I z tego się bardzo cieszę. To są takie na szybko wymienione sukcesy.
Tą współpracę dobro widać nawet w kampanii wyborczej, bo startuje pan po raz kolejny do Rady Miasta, po raz kolejny z tego samego okręgu, czyli z Koźla, z ostatniego miejsca na liście po raz kolejny, a wspólnie robi pan kampanię, założyłem, z radnym i jednocześnie starostą Pawłem Masełko.
Tak, ponieważ ta współpraca, tak jak już można było to wyczytać z mojej wypowiedzi, jest bardzo dobra i uważam, że rokuje naprawdę na przyszłość. Zapraszam Państwa na wybory, zapraszam do poparcia naszych kandydatur.
I szanowni Państwo, chcę tylko powiedzieć tyle. Miasto jest przygotowane na, kolejne, na kolejną kadencję. Wspólnie radni, wspólnie z panią prezydent Sabiną Nowosielską położyli podwaliny do tego, co się ma zdarzyć. Zdarzy się bardzo dużo. Będziemy mieli pieniądze z K P O, będziemy mieli czym w końcu finansować pewne rzeczy, które są do zrobienia. Będziemy mieli budownictwo, bo ruszyło. Będziemy mieli znowuż bardzo ważny temat, jakim jest przedsiębiorczość, bo mamy już zatrudnienia w tej chwili w dużych firmach, w dużych spółkach. Będzie co robić w Kędzierzynie-Koźlu, a teraz skupiamy się głównie na tym, aby jeszcze przyjrzeć się sytuacji drobnych przedsiębiorców, którzy naprawdę potrzebują w tej chwili pomocy i to będziemy robili. Myślę, że w następnej kadencji, jeżeli Państwo obdarzą nas wszystkich zaufaniem.